Pod niebem Damaszku, no, dla mnie osobiście bardzo poruszająca historia, ale co ciebie w tym filmie poruszyło na tyle, że on znalazł się na festiwalu i będziemy go oglądać?
Wydaje mi się, że najważniejsze w tym filmie jest to, jak bardzo odważne są bohaterki. W ich sytuacji nie wiem, czy wiele osób zdecydowałoby się robić spektakl o przemocy wobec kobiet, o traktowaniu kobiet w społeczeństwie. W momencie, w którym e, tak naprawdę mężczyźni zaraz po wojnie, zaraz po zakończonej wojnie rozpoczyna się odbudowa i znowu starają się wrócić do tej pozycji, którą mieli przed wojną, e, zapominając o tym, jak bardzo kobiety pomogły im w czasie wojny, nie tylko walcząc, będąc e, lekarkami, tak jak w, było pokazane w The Cave, w filmie, który pokazywaliśmy zresztą na naszym festiwalu. I nagle one znajdują się w sytuacji, w której muszą odpowiedzieć sobie, czy są w stanie zaryzykować właściwie swoją wolność, być może wyrzucenie na margines społeczeństwa, być może zamknięcie w szpitalu psychiatrycznym w imię tego, żeby pokazać prawdę o tym, jakie, jak ogromną władzę mają mężczyźni i jak bardzo z tej władzy bardzo często w bardzo negatywny sposób korzystają.
No to jest przerażające w tym filmie, że pod niebem Damaszku nie zmienia się nic właściwie z perspektywy kobiet, że owszem, obserwujemy tutaj miasto dalej w ruinach, ale system społeczny się jakby zrebootował, czyli zrestartował właściwie od momentu wyjściowego. Dla mnie też jest poruszający ten film, dlatego że od paru lat oglądamy obrazy z Syrii, oglądamy filmy dokumentalne. Ostatni w Aleppo przecież to był jeden też z filmów, które widzieliśmy na festiwalu i one skupiały się właśnie na tym, jak przetrwać, a teraz już przetrwaliśmy i to jest ciekawa wizja. Czy, czy też obserwujesz, że już coraz więcej nowych, że tak powiem, tematów przychodzi z, z tamtych okolic?
Jest taka scena w tym filmie, kiedy one w, przychodzą do miejsca, gdzie będą odbywały próby i muszą odgruzować to miejsce.
Tak.
Dosłownie muszą po prostu wynieść worki gruzu, żeby w ogóle móc tam cokolwiek e, zrobić, żeby zaadaptować tę przestrzeń. I myślę, że to jest trochę tak właśnie ze społeczeństwem syryjskim w tym momencie. Z tych gruzów e, musi odbudować się nowa struktura. No i okazuje się, że ta struktura jest pełna tarć. Z jednej strony wszyscy, niektórzy chcą wrócić do takiego systemu, jaki był przed wojną, z drugiej strony właśnie wojna przewartościowała ten system i wydaje mi się, że coraz częściej do głosu dochodzą właśnie reżyserki, zresztą jedną z współreżyserką, ale taką główną i takim też narratorką tego filmu jest Jest właśnie kobieta. I myślę, że to jest taki moment, w którym filmy dokumentalne też będą obrazowały to starcie sił, tą próbę do tego, żeby pójść naprzód, żeby to społeczeństwo stało się bardziej otwarte, żeby wyrównać rolę, która no niestety, jak się okazuje, no nie wyrównało się tak, jakbyśmy się spodziewali, pomimo właśnie zaangażowania kobiet w wojnę.
Mhm. Jeszcze jest ten wątek, bo ten film opowiada o pracy nad sztuką, nad sztuką, która jest inspirowana mocno życiem. Bohaterki spotykają się z różnymi kobietami. Oczywiście łamiąca serce jest ta cała sekwencja ze szpitala psychiatrycznego, gdzie osadzone są właśnie kobiety. Osadzone to jest chyba dobre słowo, które wcale nie są chore psychicznie, tylko ktoś chciał się ich pozbyć, więc widzimy, że tak to działa. No ale jest to też film o artystkach, więc ten wątek jest interesujący, bo na festiwalu dużo filmów na ten temat oglądamy, o połączeniu między politycznością a rolą sztuki. Jak, jak ten film się właśnie w tym kontekście sytuuje?
Mamy bardzo dużo w tym roku filmów, które opowiadają w ogóle o sile siostrzeństwa. Mamy nawet sekcję Siła Siostrzeństwa, w której też ten film będzie pokazywany. To tak naprawdę filmy opowiadające o procesie twórczym i poradzeniu sobie z rzeczywistością dzięki temu procesowi, no są trochę tak jak oglądanie filmów na naszym festiwalu. My też widzimy rzeczywistość, często jest to bardzo ciężka rzeczywistość i dzięki temu jesteśmy w stanie albo wyrobić sobie opinię, albo też te rzeczy w jakiś sposób nas, do nas trafiają i nas ruszają. I wydaje mi się, że Pod niebem Damaszku jest takim idealnym przykładem filmu, w którym widzimy, jak, jakie są granice tej, tej pracy, bo tak naprawdę okazuje się, że nawet jeżeli te pięć przyjaciółek, pięć aktorek chciało zrobić projekt niezależnie od mężczyzn, no napotykają na różnego rodzaju problemy, nie będziemy może zdradzali dokładnie na jakie, ale faktycznie mężczyźni i tak będą musieli odegrać jakąś rolę. Więc to też jest takie bardzo symboliczne odzwierciedlenie tego, jak wyglądają układy społeczne w obecnej Syrii i też to jest rodzaj, myślę, a dla tych kobiet, które biorą udział, jest to rodzaj takiego mm, katarzis, powiedzmy, że dla nich to jest przerobienie tych wszystkich rzeczy, których się obawiają, z którymi niestety się spotkały nawet w trakcie tworzenia tego spektaklu, ale ostatecznie jest to po prostu metoda na to, żeby poradzić sobie z rzeczywistością, która je otacza.
No tak, same nie wygramy. Podobno takie hasło jednak warto sobie w takich momentach przypominać. Sprzymierzeńcy są potrzebni i tam pojawiają się oczywiście opresyjne postacie mężczyzn, ale są też ci, którzy są bardzo mocno po ich stronie. Jeszcze ciekawy jest ten wątek i to bym dodała, bo na to warto zwrócić uwagę, że ten film częściowo musiał zostać zrealizowany z zagranicy, że nie wszystko jeszcze jest możliwe, ale ta droga jakoś mimo wszystko daje nadzieję, że tam słońce zaświeci nad niebem Damaszku.
Oby tak było i faktycznie jest to film zrealizowany. Reżyserzy byli reżyserka i dwójka reżyserów, czyli znowu te, tych dobrych postaci męskich, którzy pomagali przy powstaniu tego filmu, nie mogli być na miejscu ze względu na to, że no, że po prostu tak, takie było ryzyko robienia tego filmu i faktycznie w pewnym momencie oni spotykają się z bohaterkami w Bejrucie, żeby przegadać takie ważne kwestie związane z, z powstawaniem tego filmu.
Mhm. Opowieść o tym filmie chcę zacząć od cytatu, więc czytam. Uważam, że seks na ekranie stał się intymną częścią naszej seksualności. Nie chodzi o to, że obraz zbliża nas przestrzennie i temporalnie do prawdziwego seksu. Pożądamy raczej zmysłowego, erotycznego aktu przedstawienia. To pozwala nam zobaczyć i poznać to, co wcześniej broniło się przed spojrzeniem i wiedza cielesna nie ujawniała całej prawdy. O drapaniu, lecz opowiadała o swędzeniu, które ciągnie nas przed ekran. No i właśnie o drapaniu i o swędzeniu jest film Pornograficzna rewolucja. Czasami się zastanawiam, na czym ona miałaby polegać, ale bohaterki tego filmu pomagają mi odpowiedź na to pytanie znaleźć. Przenosimy się do Lozanny i poznajemy grupę osób identyfikujących się jako kobiety i kobiet, które tworzą filmy porno. I czy to jest właśnie film o drapaniu i o swędzeniu? Trochę tak, bo jednak widzimy je przy pracy. Podczas realizacji owych filmów widzimy fragmenty ich twórczości, ale przede wszystkim jest to film o spotkaniu tych osób, które ze sobą dyskutują, które wyznaczają, wytyczają pewną drogę, jakim właśnie może być coś, co określają jako alternatywną pornografię. Bo miejsce erotyki i seksu w kinie jest tak stare jak samo kino. Um, oglądaliśmy te filmy, czy to były filmy nieme o panu, który całuje panią, czy właściwie V H S-y w latach osiemdziesiątych i cała porno-rewolucja, która wtedy miała miejsce, kiedy rzeczy zaczęły docierać do naszych domów, czy to, jak to wygląda dzisiaj w internecie. Kilka lat temu na naszym festiwalu oglądaliśmy film Fuck for Forest Michała Marczaka, który opowiadał o aktywistach, którzy działają na rzecz ekologii, właściwie tworząc również pornografię. Tutaj ta droga jest trochę bardziej zaawansowana. Te poszukiwania, z którymi mamy do czynienia, poszukiwania nie tylko formy wyrazu dla seksualności na ekranie, ale również dla własnej przyjemności, to jest coś, czego jesteśmy widzami, widzkami i świadkami jednocześnie. Ale tak jak mówię, ten film zostawia też przestrzeń na rozmowy. Rozmowy w różnych miejscach, rozmowy o różnych sprawach, czasami też rozmowy o tym, na czym właściwie sama działalność ma polegać i na czym tutaj ta rewolucja mogłaby się zasadzać. Ale jest też czas na to, żeby poznać bohaterki w ich prywatnym życiu. Jedna z nich, jedna z, z właśnie naczelnych postaci owej pornograficznej rewolucji w Lozannie, Zajmuje się bardzo różnymi rzeczami. Uwielbiam moment w tym filmie, kiedy przez dłuższą chwilę opowiada o tym, na czym polega sprzedaż serów, bo właściwie zajmuje się jednocześnie pornografią i jednocześnie sprzedażą serów w swoim życiu. I to jest bardzo ciekawe. Dlatego ten film naprawdę powinniście dodać do swoich kalendarzy festiwalowych i otworzyć się właśnie na trochę alternatywne spojrzenie na to, czym pornograficzna rewolucja może być. Trzy, cztery. Rozmawiamy o sile siostrzeństwa i o sile rozmowy właściwie.
Mhm.
Czym jest dla ciebie taka dobra rozmowa trochę między nami kobietami, właśnie w tym kontekście siostrzeńskim?
Mhm. Myślę, że takim najważniejszym elementem tej rozmowy jest brak wstydu, bo wstyd jako emocja jest tak naprawdę jednym z najsilniejszych e, sposobów na kontrolowanie drugiej osoby. E, I bardzo często my kobiety niestety zawstydzamy siebie, na przykład krytykując swój wygląd, swoje ciało. E, robimy to nawet tak nie, że ze złą intencją, ale i tak sprawia to, że mamy takie poczucie wstydu, że kurczę, nie wyglądam tak, jak powinnam wyglądać.
Jesteś piękna, ale...
Tak, dokładnie.
<laughs>
I kiedy pozbędziemy się tego wstydu, myślę, że ta rozmowa może być o wiele bardziej otwarta, o wiele bardziej taka mm, w przestrzeni bezpieczeństwa i zaufania.
Mhm. A wyobrażasz sobie, że taką rozmowę ktoś prowadzi z tobą, kiedy jesteś naga, siedzisz w saunie i polewasz się wodą i wszystko jest w parze? <laughs> Trochę tak jak w tym filmie?
Ja dzisiaj, e, po drodze też, którą przeszłam, związaną właśnie z akceptacją mojego ciała i takim jakby pozbyciem się właśnie tych oczekiwań w stosunku do siebie, ale też do innych kobiet w kontekście cielesności, jak najbardziej. Myślę, że mogłabym spokojnie usiąść teraz nago, nawet z tobą i, i pogadać i nie byłoby to dla mnie...
Patrz, a tu rozmawiamy trzydzieści sekund, więc szybko nam poszło.
Tak, ale, ale bo, bo jakby, jakby jaki jest problem, nie? W sensie właśnie, ale to jest dlatego, że przeszłam już pewną drogę związaną z taką bezwarunkową akceptacją po prostu swojego ciała i zrozumieniem tego, że jest moim domem, jest, jest absolutnie przepiękną i niesamowicie w ogóle zdolną maszyną, tak?
Mhm. Mhm.
Bo ciało jest jakby nie patrzeć, ciało jakby nie patrzeć ludzkie jest jedną z najbardziej zaawansowanych maszyn, tak?
Zdolna maszyna.
Jakby na świecie.
Ale myślę, że jest bardzo wiele kobiet, które nie jest w stanie sobie tego wyobrazić i pamiętam nawet e, takie sytuacje, kiedy jeszcze jako nastoletnia, dwudziestoletnia ja wchodziłam na przykład na basen na szat- do szatni i patrzyłam na kobiety, które po prostu się rozbierały. Po prostu jakby...
Och, też mam te wspomnienia. A ty w trzech ręcznikach.
A tak, a ja po prostu w trzech ręcznikach, jakby gimnastykując się, nakładając majtki, żeby tylko nie było widać mojego ciała, czy nakładając stanik w taki sposób, żeby nie było widać piersi. I myślę sobie, że przeszłam i wiele kobiet też przeszło niesamowitą drogę właśnie od tego poczucia takiego wstydu um, do wolności, bo jak nie patrzeć, taka to jest wolność, absolutna wolność.
To jest chyba wolność. Tak. Dla mnie właśnie bohaterki tego filmu takie są, bo widać, że one się znają bardzo długo, że spędziły ze sobą dużo czasu, że są sobie bliskie, ale niektóre tematy rozmów, które tam się pojawiają, a są to naprawdę trudne rzeczy, widać, że mówią o tym do siebie nawzajem pierwszy raz i że ta sytuacja, w której są, to jakoś wygenerowała ta bliskość, cielesność, no, to, że niby jesteś naga, ale w parze, więc trochę jednak zamglony jest nawet twój własny obraz siebie, to jest jakoś poruszające niesamowicie w tym filmie. Ten film zrealizowała też reżyserka, więc chciałam cię zapytać o ten wątek. Jakie filmy twoim zdaniem właśnie idą w taką stronę pokazania kobiecości i siostrzeństwa i bycia razem w taki udany sposób? Czego ty od takich filmów oczekujesz? Co w nich powinno być i jak właśnie stworzyć taki obraz?
Myślę, że bardzo ważne jest to, żeby uwzględnić doświadczenia kobiet w, w różnych pozycjach życiowych, tak? Bo bardzo często na przykład w kontekście feminizmu, na przykład właśnie siostrzeństwa w Polsce poruszamy tematy troszeczkę takie warszawskie, powiedzmy, takiej naszej warszawskiej bańki i warto pamiętać, że my jesteśmy tutaj naprawdę w bańce i kiedy wyjedziemy nawet trzydzieści pięćdziesiąt kilometrów poza Warszawę, kobiety mają kompletnie inne zmagania, problemy niż my.
Mhm. Hmm.
I myślę, że bardzo ważne w takich filmach jest to, żeby uwzględnić właśnie tą różnorodność perspektywy i tego, że punkt widzenia zależy od punktu siedzenia.
Jasne.
Um, więc to jest taka też prawdziwa inkluzywność moim zdaniem, tak? Kiedy uwzględniamy to, że, że każda z nas miała inny start w życiu i, i przez to właśnie różne, różne perspektywy.
Mhm. Mhm. Też ciekawy jest dla mnie wątek, bo oczywiście jesteśmy tutaj bardzo w świecie kobiet, ale kobiety to nie jedyne mieszkanki tej planety.
Mhm.
Jak w kontekście siły siostrzeństwa sytuują się osoby, mężczyźni? Czy jest w ogóle miejsce na to, żeby właśnie to siostrzeństwo otworzyć jako pewną kategorię? To jest coś, co też zastanawiam się nad tym w kontekście feminizmu, na ile on jest właśnie czymś, co należy do kobiet i tyle, a może też należeć do wszystkich. Jak ty na to patrzysz?
Feminizm na pewno jest o kobietach, tak? I warto, warto, żebyśmy o tym pamiętały, że to jest ruch na rzecz równouprawnienia kobiet i, i mężczyzn, tak? Jakby równouprawnienia, ale że powstał jako ruch, tak naprawdę bardzo często o tym zapominamy, że Że feminizm powstał po to, żebyśmy miały w ogóle podstawowe absolutnie prawa, tak jak prawa wyborcze, tak? I, i jeszcze ponad sto lat temu kobiety ginęły za to, żebyśmy miały prawa wyborcze. A dzisiaj myślę, że bardzo ważna jest przede wszystkim współpraca między nami, bo jeżeli mężczyźni nie będą jakby z nami współpracować na rzecz tego, żebyśmy mieli wszyscy równe, równe prawa, no to może nam nie pójść to tak dobrze, a wszelkie różne badania i analizy mówią, że jeszcze musimy poczekać ponad sto lat, żeby osiągnąć równość.
Mhm. Jasne. Jasne. Chciałam cię jeszcze zapytać o jedną rzecz związaną z tą drogą, o której powiedziałaś, że na początku jest ten ręcznik i kutanie się w koszulkę na W F-ie po to, żeby założyć tak.
Mhm.
koszulkę w koszulce. I to przychodzi stopniowo, czy to jest jakaś rewolucja? Jak to, jak ty na to patrzysz? Czy każdy ma swoją drogę w tym kontekście?
Myślę, że każdy ma swoją drogę, bo to też zależy od tego, co usłyszałyśmy na swój temat w domu, na przykład od rodziców, czy nasza mama na przykład całe życie się odchudzała i my podłapałyśmy to.
Mhm. Mm.
E, zależy to od tego, jakie miałyśmy doświadczenia potem w szkole. To też zależy w bardzo dużym stopniu od tego, jaki los na loterii otrzymałyśmy. I tutaj mówię o tym w kontekście na przykład genów, tego, jak nasze ciało wygląda, jakie się urodziłyśmy.
Jasne.
Są pewne aspekty naszego wyglądu, na które nie mamy absolutnie wpływu. Na przykład mam metr osiemdziesiąt dwa i jakby nie mogę nic z tym zrobić, jakby nie skrócę się, tak?
Nie skrócisz.
E, więc każda droga jest tak naprawdę indywidualna w tym aspekcie. Mm, ale myślę, że takie jeszcze w kontekście tego wstydu, bo to też jakby cała, mam wrażenie, że cały też ten film i w ogóle ta, ta rozmowa opiera się też właśnie na tym wstydzie. Jest takie bardzo ładne powiedzenie, że nie zawstydzisz mnie czymś, czego ja sama się nie wstydzę.
A.
Czyli zaczynamy od nas, zaczynamy od tego, żeby pozbyć się poczucia wstydu, że nie wiem, mam dzisiaj wypryski na skórze, że, że mam celulit, tak jak dziewięćdziesiąt procent kobiet.
Mhm.
Jakby przestaję się tego wstydzić e, przez właśnie ten proces takiego zaakceptowania swojego ciała.
Mhm.
I potem, jeżeli ktoś mi powie, ej, ale zobacz, tu masz coś na czole, no i co z tego, nie? Jakby mam.
No i co z tego?
Moje ciało sygnalizuje mi na przykład tym, że nie zmyłam wczoraj makijażu dobrze.
Jasne.
<laughs>
Dbaj o siebie, bo to ta idealna maszyna. <laughs> Dziękuję bardzo.
Tak, dokładnie, dokładnie. Dzięki.